No, boeuf Strogonoff to chyba nie trzeba nikomu tego dania przedstawiać. Będziemy potrzebowali 50 deko polędwicy wołowej. Fajnie, jak ona będzie od razu już pocięta na plasterki albo takie mięso gulaszowe. Z dwie albo trzy średniej wielkości cebule, 3 łyżki stołowe masła, 2 łyżki koncentratu pomidorowego, 2/3 szklanki śmietany, pół szklanki bulionu, mąkę pszenną, sól, jedną łyżeczkę ostrej papryki i pół łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. Jeżeli wołowiny nie mamy pokrojonej, to warto ją najpierw wziąć, pokroić i obtoczyć w mące, a cebulę bierzemy, musimy sobie posiekać. O, naszą wołowinkę obtaczamy sobie w mące, a tu w międzyczasie ja wziąłem woka i wrzucamy troszeczkę masła. Ja zawsze do masła dodaję oleju, żeby się nie spaliło, bo na samym maśle może się wszystko spalić. I bierzemy, siekamy cebulę i będziemy sobie cebulę za chwileczkę rumienili. Cebulkę sobie podsmażamy na maśle. Kiedy cebula nam się zarumieni, dorzucamy naszą wołowinę obtoczoną w mące i na dość dużym ogniu mieszamy, żeby się wołowina zarumieniła. Kiedy wołowina nam się już zarumieni, dolewamy nasz rosół. Następnie dodajemy śmietanę, koncentrat pomidorowy i nasze przyprawy. No tylko uważać z solą, bo jeżeli robimy to z kostki rosołowej, to one zawsze są solone, więc żeby nie przesadzić. I zakrywamy i dusimy sobie przynajmniej z 10-15 minut. Wszystko troszeczkę pomieszamy w międzyczasie. Jak już nam się udusi, możemy podawać na gorąco. Boeuf Strogonoff podajemy albo z bułką, albo z ziemniakami. Życzę wszystkim smacznego.